Rocznie 12 tysięcy osób w Polsce zapada na białaczkę i wymaga leczenia. W większości tego typu wypadków ratunkiem dla osoby chorej jest przeszczep szpiku kostnego. Największa w Polsce klinika transplantacyjna działa przy Śląskim Uniwersytecie Medycznym, gdzie przeprowadzanych jest około 200 zabiegów rocznie, w tym większość tych najtrudniejszych, bo od dawców niespokrewnionych. Obecnie szpiku kostnego nie brakuje, bo ogólnoświatowa baza danych zapewnia odpowiednie zaplecze. Niemniej jednak zawsze lepiej, jeśli biorcy otrzymują materiał genetyczny od dawców krajowych. Jak to wygląda w Polsce? Ilu mamy zarejestrowanych w tej chwili dawców szpiku kostnego?
W odróżnieniu od sytuacji, która miała miejsce kilka lat temu, jest dużo, dużo lepiej. W tej chwili jesteśmy w środkowej, powiedziałabym, części Europy. Kiedyś byliśmy na szarym końcu, nawet za Armenią. Tylko za nami była Albania. Rejestr nasz krajowy aktualnie liczy około 300 tysięcy potencjalnych dawców. Jest taka jednostka koordynująca Poltransplant przy Ministerstwie Zdrowia, która koordynuje działania ośrodków dawców szpiku. Tych ośrodków aktualnie jest 13 w Polsce i one głównie bazują na centrach krwiodawstwa i krwiolecznictwa. Uważam, że to jest bardzo dobry pomysł, dlatego, bo są to jednostki, ośrodki, które mają bardzo dobrą infrastrukturę i są przygotowane do pobierania próbek krwi, które następnie są poddawane analizom, <clears throat> badaniom genetycznym. W tej chwili od niedawna taką wiadomość uzyskałam od pana dyrektora Dylonga, dyrektora naszego Centrum Krwiodawstwa w Katowicach. To jest bardzo prężne Centrum Krwiodawstwa, jedno z wyróżniających się w kraju, że wszystkie centra krwiodawstwa, wszystkie ośrodki dawców są zaopatrzone w ambulanse wyjazdowe, czyli dawca nie musi w tej chwili przyjeżdżać do siedziby Centrum Krwiodawstwa, tylko tam, gdzie ileś osób zgłasza chęć oddania kilku mililitrów krwi, żeby potem były badane genetycznie, czy znajdzie się dla nich druga połówka, czy nie, czyli pacjent, to w tej chwili są takie sesje, powiedziałabym w cudzysłowie, wyjazdowe i na przykład na terenie Śląska jest bardzo popularny teren żywiecki, jeden z księży, który organizuje akcje, oczywiście są to akcje charytatywne ze wszech miar, bardzo, bardzo godne podziwu i wspierania.
Także jest to struktura u nas co do rekrutowania potencjalnych dawców komórek krwiotwórczych, bo tak to się teraz bardziej precyzyjnie określa, struktura, która ma swoje uzasadnienie, która chyba, takie mam wrażenie, jest optymalna i mam nadzieję, że rejestr będzie coraz to bogatszy. Natomiast, żeby nie być całkiem do końca zadowolonym, wspomnę tylko, że takim wzorcowym rejestrem, z którego powinniśmy wszyscy, cały świat właściwie brać przykład, to jest rejestr niemiecki. Tam jest, proszę sobie wyobrazić, że ponad 4 miliony potencjalnych dawców zarejestrowanych. Wprawdzie Niemcy to jest populacja mniej więcej 2 razy większa niż Polska, ale gdybyśmy mieli przyłożyć miarę niemiecką do nas, to naszych dawców powinno być ponad 2 miliony, a jest ich wielokrotnie mniej, więc bardzo dużo jeszcze przed nami do zrobienia. Dlaczego my preferujemy dawstwo krajowe? No, powiedziałabym, że różne względy tym kierują. Wymieniłabym takie 3 aspekty. Przede wszystkim aspekt medyczny, <clears throat> za którym ja się zawsze opowiadałam, czyli biorąc pod uwagę, że jest ośrodków w kraju transplantacyjnych 18, w tym oczywiście dziecięcych, jest 13 dla dorosłych, 5 pediatrycznych, to każdy z tych ośrodków ma możliwość pobierania komórek krwiotwórczych od dawców. Zatem im bliżej zamieszkania dawcy, tym bardziej optymalnie jest. To są względy właśnie medyczne, względy bezpieczeństwa, unikanie dalekiej podróży, odległej. Przecież pamiętamy, że były też podróże zagraniczne naszych dawców. Te sprawy w tej chwili się zaczynają powoli, powoli normalizować.
Ile przeszczepów jest od dawców spokrewnionych, ilu od niespokrewnionych?
No, muszę powiedzieć szczerze, że my odczuwamy bardzo boleśnie zmiany demograficzne. Jest tak niska teraz dzietność, jeśli chodzi o rodzeństwo, że zabiegi od dawców spokrewnionych, które kiedyś były wyłączne, nie wykonywało się od niespokrewnionych. Pierwszy zabieg właśnie w tej katowickiej klinice odbył się w 1997 roku, czyli to już tyle lat temu, i biorczynią, tu nie jest tajemnicą, była pani Urszula Jaworska, znana Z tego, że założyła później fundację, zaangażowała się w działania na rzecz transplantacji, transplantologii w ogóle szpiku. Jest w doskonałej formie i to jest jej w tej chwili idée fixe i sposób na życie.
W światowej bazie dawców szpiku jest w tej chwili około 20 milionów osób. Niemniej jednak nadal istnieje potrzeba promocji tej idei. Dawców w Polsce jest bowiem ciągle o wiele mniej niż w innych krajach Europy, na przykład w Niemczech, a potrzebę promocji dostrzegają też sami pacjenci, którzy apelują o rejestrację. Ktoś już w Pani rodzinie chorował wcześniej na tą chorobę?
Pierwszy raz ja zachorowałam. Tak, poza tym nikt nie chorował na to.
W Pani przypadku dawcą była osoba niespokrewniona. Jak długo Pani czekała na materiał genetyczny?
2 lata. Troszeczkę z hakiem. 2 lata czekałam na dawcę.
I jakie Pani wtedy emocje towarzyszyły, jak Pani czekała?
To są takie emocje, których nie idzie opisać. To jest tak radość, człowiek chciałby się śmiać, płakać, właściwie wszystkie rzeczy naraz. W takim momencie zapomina się nawet, jak się człowiek nazywa. Bo to jest tak silne, człowiek się tak cieszy, że to jest naprawdę nie do opisania.
Czy chciałam zapytać, dlaczego tak długo Pani czekała, aż 2 lata?
Bo mam bardzo rzadkie geny i bardzo potem było ciężko znaleźć dawcę. Dlatego tak długo czekałam. Miałam jednego dawcę z Izraela, ale okazało się, że był chory. No i potem musiałam czekać dalej. No i potem znalazł się dawczyni właściwie z Niemiec, młoda dziewczyna. Także udało się, że się zgłosiła, że chciała oddać swój szpik i pomoc drugiej osobie.
Pani jest takim wyjątkowym przypadkiem, bo czekała Pani dość długo na dawcę. Z czego to wynikało?
Znaczy to wynika z faktu, że po prostu czasami rzadko dobrać tą drugą osobę tego bliźniaka genetycznego i po prostu no niestety 2,5 roku prawie czekałam na, to znaczy do już samego przeszczepu, czy 2,5 roku czekałam właśnie na dawcę. No, dawca się właściwie pojawił, on w bazie w zasadzie był, ale no poszukiwano bardziej zgodnego, bo to był dawca 8 na 10 tak zwany, czyli 80% zgodności.
Czy wie Pani, czy to był dawca polski, czy zagraniczny?
Tak, no takie informacje posiadamy. To był dawca ze Stanów Zjednoczonych, z krainy Wielkich Jezior, 43-letni mężczyzna.
Jak się Pani czuje po przeszczepie? Jakie Pani emocje towarzyszyły, jak oczekiwała Pani na dawcę?
Wie Pani co, emocje są ogromne, ponieważ no, każdy z nas, no, zdając sobie sprawę, że jest to choroba poważna, z następstwami śmiertelnymi, każdy chce tego dawcę otrzymać. I tu właśnie, jeśli można nawet, bardzo bym prosiła taki apel do wszystkich tych, którzy mogą oddać szpik i którzy sobie nie zdają sprawy, że to nie jest nic takiego wielkiego, po prostu nie jest to jakaś wielka próba, czy nie podlegają ci ludzie jakimś wielkim operacjom czy zabiegom, bo ten człowiek właśnie, no, mam szansę na drugie życie, tak, czyli na to, że to życie mi ten człowiek przedłuży. Wiadomo, że w przypadku takiej agresywnej białaczki, jak ja miałam szpikowej, no nie było możliwe życie bez przeszczepu. Także wielu z nas po prostu czeka na tego dawcę, który się zgłosi do bazy i po prostu będzie, później się nie wycofa, bo to też bywało tutaj różne przypadki, tutaj bywały na klinice, który się nie wycofa i będzie chciał nam po prostu pomóc.
Jak długo oczekiwała Pani na znalezienie dawcy?
W lutym postawiono diagnozę, że jest to białaczka. Na pierwszej kwalifikacji i ostatniej byłam w maju, 10 maja dokładnie, a już 8 czerwca zadzwoniono, że jest 8 potencjalnych dawców, jeszcze z tych 8 będzie wybierany ten taki najbardziej odpowiedni, tak? I taka osoba, która będzie mogła również z innych przyczyn być dawcą.
Czy wcześniej, zanim Pani zachorowała, interesowała się w ogóle Pani tematyką rejestracji w bazie dawców szpiku?
Tak się właśnie zdarzyło w grudniu, jak Nergal zachorował. Ja w lutym, on w grudniu, więc to tak było nagłośnione, więc wtedy myślałam o tym, ale oprócz tego mam nadczynność, nigdy nie pamiętam, czy nadczynność, czy niedoczynność tarczycy i nie wiedziałam, czy to mnie nie eliminuje z kręgu dawców.
A rejestrowała się Pani w banku dawców szpiku wcześniej?
Właśnie nie zdążyłam, tak? Właśnie wtedy, kiedy tą decyzję podjęłam, to zaczęła się choroba.
A jak zareagowali Pani znajomi i rodzina na wieść o chorobie?
No to na pewno było trudne, ale mam takiego jednego wspaniałego kolegę, który się właśnie tym tak zajął od strony poszukiwań dawcy. Nawet w momencie, kiedy już wiedzieliśmy, że dla mnie jest ten dawca, to akcja nadal była kontynuowana i zbierany szpik, a teraz w sobotę byliśmy na kolejnej akcji, zaprosili mnie do wolontariatu, do pomocy. No i powiem, że to chyba był wielki sukces. Przez 9 godzin 175 osób zapisaliśmy. I myślę, że, no tak trochę nieskromnie powiem, no ale przyczyna nie jest może fajna. Myślę, że to, że ja rozmawiałam z tymi ludźmi, przypłaciłam to przeziębieniem, bo ludzie teraz wszyscy są przeziębieni, ale w momencie, kiedy widziałam, że się wahają, czy jednak tutaj te kilka minut poświęcić, bo to dosłownie kilka minut ta wstępna rejestracja, tak, spisanie danych i wymaz z policzków. I mówiłam o sobie, że jestem, żyję i kurczę, dzieci moje mają mamę, tak, ja się cieszę życiem, no to w tym momencie decyzja była taka, że tak, to ja idę. A nawet osoby, które mówiły, że no nie mają czasu, no może jutro jeszcze przyjdą, bo akcja trwała również w niedzielę, to po jakimś czasie widziałam, że panowie, bo głównie panów prosiłam, bo tak kiedyś mi pani doktor powiedziała, że panowie, młodzi panowie to tacy najlepsi dawcy, prawda?
Osoby zainteresowane tematem transplantacji odsyłamy do strony www.poltransplant.org.pl.
Oraz do stron regionalnych centrów krwiodawstwa i krwiolecznictwa w całej Polsce.